Z cyklu Wrażliwość emocjonalna. Przewlekły stres, kobiety muszą się wypłakać, mężczyźni muszą przemyśleć. Kobiety najpierw myślą, potem czują i w efekcie działają emocjonalnie. Mężczyźni najpierw czują, a potem myślą, w efekcie działają racjonalnie. U kobiet sytuacja stresowa wywołuje w umyśle milion tragicznych scenariuszy, które wzbudzają w sercu opiekuńczą miłość, a ta w trybie natychmiastowym mobilizuje do ratowania wszystkich, wszystkiego i za wszelką cenę. U mężczyzn jest podobnie, lecz odwrotnie. Wzbudzona w sercu opiekuńcza miłość przymusza do szybkich przemyśleń i natychmiastowych decyzji, by działać i ratować co się da. Jest to niezbędny mechanizm, jeśli zagrożenie zdrowia lub życia realnie pojawia się tu i teraz. Jednak gdy stres przeradza się w przewlekły, sytuacja wymyka się spod kontroli, zaburza osobowość i w konsekwencji niszczy relacje z bliskimi. Przewlekły stres może być skutkiem traumatycznych wydarzeń, ale pojawia się również w wyniku niezrozumianych, niedokończonych przeżyć kształtujących osobowość, na przykład w dzieciństwie. Gdy stres pojawia się w realnej sytuacji, należy działać. Jest to zagrożenie zdrowia lub życia, więc stanięcie w obronie jest czymś naturalnym i najwłaściwszym. Kobieta staje się wtedy motorem działań, a mężczyzna działającym motorem. Lecz gdy stres pojawia się w sytuacji, która jest tylko wyzwalaczem powracających, niedokończonych przeżyć z przeszłości, konieczne jest powstrzymanie się przed działaniem. Potrzeba wtedy czasu na zastanowienie się nad przyczyną pojawienia się przewlekłego stresu. Będzie to refleksja nad przeszłością. Po niedokończonych przeżyciach pozostają niewyrażone emocje, wynikające z bezsilności lub zranienia. To właśnie one chcą się uwolnić, gdy pojawia się sytuacja wyzwalająca. Błędem jest dawanie im wtedy upustu w kierunku niczemu niewinnej bliskiej osobie. Pogłębi to tylko stres i spotęguje siłę niewyrażonych emocji. Do ich wyciszenia konieczne jest wewnętrzne, osobiste przeżycie. Kobieta będzie potrzebowała wypłakać się i wyszlochać, może też wyzłościć, a mężczyzna będzie potrzebował przeanalizować sytuację do końca, może też obmyślić strategię działania. Potrwa to jakiś czas, lecz gdy to się już stanie, przychodzi ulga, spokój i pełne zrozumienie. Następuje zakończenie danego przeżycia z przeszłości, które uwalnia od związanego z nim przewlekłego stresu. Gdy pojawi się wyzwalacz i uwięzione emocje będą chciały się uwolnić, znajdź sobie ciche i spokojne miejsce na czas dla siebie. Pozwól sobie na komfort zrozumienia, zaakceptowania swojej przeszłości, pogodzenia się z przeciwnościami losu i wybaczenia. Czerp naukę z własnych doświadczeń i naturalnie kształtuj stabilną osobowość.